Kolekcja lamp Hilton to bardzo ciekawa propozycja dla miłośników eleganckiego designu. Charakterystyczną cechą tej rodziny lamp jest połączenie dwóch wyrazistych barw czerni i złota. Dwukolorowy abażur składa się z dwóch warstw z centymetrową przerwą pomiędzy nimi, co nadaje lampie unikalny wygląd. Przerwa ta pełni funkcję dekoracyjną w ciągu dnia, natomiast po włączeniu światła pojawia się magiczny efekt. Delikatne promienie światła tworzą subtelną, przyciągającą uwagę obręcz na ścianach lub suficie. Dodatkowym atutem lamp Hilton jest złota folia wewnętrzna abażura, która odbija światło i nadaje pomieszczeniu przytulny klimat. Dzięki tym lampom stworzysz niepowtarzalną atmosferę we wnętrzu, dodając mu elegancji i uroku. Gwarantujemy Państwu bezpieczne zakupy, milą obsługę i łatwą reklamację. Zachęcamy do zakupu, a wszystkie niezbędne linki znajdują się w opisie.